Hejka, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy sobie w taką grę, że za każdą sekundę dostajemy jakby większą prędkość, więc wy lubicie bardzo takie odcinki, że robię coś, ale coś, na przykład wiecie, przechodzę obby, ale coś, co nie? Więc dzisiaj gramy w grę, ale za każdą sekundę dostajemy większą prędkość, więc mega fajnie. Będziemy tutaj ogólnie biegali, to jest gra do biegania, tak, będę grał w grę, w której się biega, tym samym nigdy nie biegając. W sensie, no pewnie biegałem kilka razy, no ale nie umiem biegać, w sensie, no tak sobie biegam. Czy mogę zniknąć ten napis jakoś, bo mnie on bardzo irytuje, a bardzo mi się nie chce tutaj coś zrobić. Jakby chyba żarty, co to ma być? Proszę mi tutaj... O, dziękuję bardzo. Dobra, niektórzy ludzie tutaj już są naprawdę szybcy, bo jak widzicie, niektórzy mają tutaj mega dużą prędkość, ja dopiero mam 224. Ale to jest kolejna gra typu jak się zostawi ją, że jak się zostawi ją na noc, to możemy mieć, wiecie, jakieś takie punkty fajne. I tam jest jakaś kula i ona mnie strasznie przeraża, że ta kula tam jest i się boję, że ona, wiecie, jakby walnie we mnie zaraz. Nie no, ale ona chyba jakoś tak nie wali, nie? <clears throat> Mam w ogóle taki dziwny głos teraz, taki zachrypnięty i przepraszam was bardzo. Ej, straszna ta kula jest, naprawdę. Chyba zdążę, nie? Chyba zdążę nawet na to po prawej. Dobra, idę jednak po lewej. Idę tam, gdzie jest ta lewa. Nie no, nie zdążę, nie zdążę chyba. O kurde, ale mnie zmiotło. Dobra, ale będziemy kiedyś szybsi, prawda? Będziemy kiedyś szybsi, będziemy szybcy, będzie fajnie. Zapraszam również, moi drodzy, na Instagrama i Twittera i TikToka, bo linki macie w opisie. <clears throat> Denerwuje mnie strasznie ten zachrypnięty głos. Więc linki macie w opisie, serdecznie zapraszam, odsyłam was tam, bardzo warto wpaść. Ja w ogóle na razie... O, teraz dopiero poczułem, że jestem jakkolwiek szybszy, nie? Ale wcześniej jakoś taki szybki nie byłem. Poczekam, aż ta kula spadnie, bo mnie to trochę przeraża. Nie wiem, nie mam pomysłu na miniaturkę, a będzie trzeba ją zrobić, więc... Kurczę, nie wiem jaką miniaturkę by tu zrobić, bo będzie trzeba zrobić jakąś miniaturkę, co nie? Nie wiem, taka niezbyt. Zrobimy sobie taką na tle kuli. Kurde, jeszcze nie ten guzik kliknąłem, ja pierdzielę. Jeszcze by mi się nagranie zatrzymało i co by się stało wtedy? Wtedy ciul, stałoby się źle. Czy chcesz dołączyć? Tak, chcę dołączyć do wyścigu. Na razie jestem nowicjusz. Ej, znowu się pojawiło to coś. Dobra, zaraz będę w wyścigu, będę startował. Pewnie nie wygram, ale wiecie jakby... Co tu już się zaczęło?
Oni mają wyższą prędkość niż ja, więc jakby w ogóle tutaj bez porównania, na pewno tego wyścigu nie wygram. Już ktoś jest pierwszy. No ale wiecie, no kurde, ja dopiero zacząłem przed chwilą swoją rozgrywkę. Ej, mega długa jest ta trasa, jakby serio. Ale myślę, że jakby zostawić na całą noc, to by się zrobiło kilka tysięcy sekund, co nie? Bo jakby wiecie, w godzinie jest chyba 3600 sekund, nie? Bo w minucie jest 60. No, w 10 jest 600. No to tak 3600, no to jakby zostawić na 12 godzin, no to 12 razy 3600, no to to jest naprawdę dużo tysięcy, więc da się to jak najbardziej zrobić, więc na przykład jakby komuś zależało, to polecam zostawić komuś tą grę przez całą noc. Mi aż tak bardzo nie zależy, bez przesady, no ale wiecie, jak ktoś lubi, to można, bardzo polecam w taki sposób. No. Dobra, super. W ogóle mi nie zaliczyło wyścigu, bo jestem taki wolny. Co to jest księżyc? Aha, jest wymagane 5 wygranych. Dobrze wiedzieć, że wygrałem po prostu tak mało razy, że to ciul. Patrzcie, jak oni to szybko robią. Przechodzę obby, bez obby. Ej, ja to jeszcze raz zrobię, ja to zrobię. Bo jak się jest za szybkim, to też będzie ciężko to przejść, nie? Bo będzie się cały czas padało w te dziury, ale jak będę robił co dwa. Nie, nawet co dwa nie jest fajnie, nie? Trzeba byłoby robić tak co najmniej po tym. To będzie fajne. Chyba, nie? Nie wiem. Ogólnie ta gra jest taka trochę nudnawa jakby, nie? Myślę, że będzie tutaj coś ciekawszego, że będzie trzeba iść cały czas jedną drogą i na przykład będzie nam się cały czas zwiększała prędkość, co nie? I będziemy musieli cały czas iść jedną drogą i przez tą drogę będą różne mapy. Ej, to jest fajne, bo to tak znika i trzeba mieć większą prędkość, żeby to nie znikało. Mega fajne. My jeszcze mamy... Nasza prędkość to 500, więc no nie najlepiej. Dostałem achievementa. Zachodzenie 500. Ciekawe, ile jest ten. Nie można skakać? Aha, nie można, dobra, fajnie. Tutaj można dopiero skakać. Dobra, rozumiem, o co chodzi. To na razie w sumie możemy robić mega mało rzeczy, nie? Ej, tu można biec po prostu tak o cały czas. Albo nie, nie można, bo robią się coraz większe odstępy. Ej, to jest wszystko przemyślane tak, żebyśmy po prostu tutaj byli jak najdłużej, nie? Mnie to trochę irytuje, że tutaj jest tak, wiecie. Aha, i można sobie jeszcze kupić prędkość za Robuxy. Bardzo, bardzo typowe.
Dobra, i tak pragnę zrobić to. Bardzo chciałbym wygrać tą grę. To jest w ogóle jedna tutaj z moich faworytów, jeśli chodzi o grę, którą można tutaj robić. Idę do niej. Ona ma mniejszą prędkość, więc teoretycznie mam duże szanse, aby wygrać z nią. Ale te odstępy chyba między tymi takimi czarnymi klockami też się robią coraz większe, nie? Że będzie trzeba zaraz robić tak wymiarowo strasznie. Bo one są coraz większe jakby te odstępy, nie? Dobra, i moc zdążę tutaj. Czekamy, aż ona minie. Widzicie, te odstępy są coraz większe, nie? Więc będzie ciężko zaraz niektóre robić. Ale mi się jeszcze udało jakimś cudem. Ej, w sumie to chyba już niedużo zostało tam, nie? Bo ile? Ej, dobra, nie żeby coś, ale jesteśmy strasznie blisko wykonania zadania. Teraz musimy od razu po kuli iść. Lecę, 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 lecę. Czy dolecę? Raczej nie. Nie no, kula się zrespiła, pomocy. I doleciałem jakimś cudem. Jezus Maria, ja wygrałem. Wygrałem tą grę. Ja wiedziałem, że wygram. To jest nasz cel na odcinek się. Co jest grane? Czemu ja tak wolno chodzę? Czemu ja tak wolno chodzę? Co się stało? Gdzie moja prędkość? Ej, jestem jakby strasznie załamany tym, co się stało. Jesteśmy teraz mega wolni, no chyba żarty jakieś to są. Przecież my prawie stoimy. To jest po prostu wszystkie inne auta oprócz tego, którym jedzie się na autostradzie. To jest po prostu to. Ale ja miałem prędkość taką fajną, już miałem prawie 1000. Nie wiem, co się stało, nie wiem, dlaczego tak się stało. Jestem załamany w ogóle tym faktem, co się stało, bo zobaczcie, jak my wolno teraz chodzimy, jakby nie możemy zupełnie nic zrobić. Więc moim zdaniem najlepszym pomysłem będzie pójście na obby. Powoli będziemy się, wiecie, powoli będziemy się, no przyspieszali ogólnie będziemy powoli, co nie? Więc jak przyspieszamy powoli, to będziemy mogli przeskakiwać coraz większe przepaście, co nie? Dobra, czekajcie, muszę iść po telefon, bo ktoś mi napisał i nie wiem, co mi napisał, a może napisał mi ktoś ważny, typu, nie wiem, odwołali wszystkie lekcje i nie musisz iść do szkoły.
Dobra, niestety nie ma takiej wiadomości, dobra. Idziemy na to obby. Już biegamy niby trochę lepiej. Nadal nie jest to jakakolwiek super prędkość. Uważam, że super prędkością była ta, którą mieliśmy. To była mega zadowalająca prędkość i mega mnie cieszyła tamta prędkość, więc była mega fajna. Muszę odpisać. Dobra, moi drodzy, nic nie jest ważniejsze niż odcinek, więc nagrywam. Dobra, na czym to skończyliśmy? Że tamta prędkość ogólnie była mega fajna, nie? I że... Kurde, cały czas spadam tu. Bez sensu, bez sensu. Żenada, niefajne. Plus 500 wygranych. Ale to musi być drogie. To musi być mega drogie, nie? Ja bym bardzo chciał wygrać inne gry, żeby dołączyć na przykład na Księżyc, nie? Mega bym chciał iść na tamten Księżyc. Więc jeżeli chcecie, to zostawcie dużo łapek do góry, jeżeli będzie tutaj z 20. Nie, no 20 to nie zrobicie tyle, bo mamy mało. Mamy mało ogólnie pod filmami, więc z 10 zostawcie, to będzie spoko i nagram wtedy dla was kolejny taki odcinek. No cóż, ale ten odcinek w ogóle dobiega końca. Jeżeli chcecie, żebym zostawił grę na całą noc, to zostawcie 12 łapek do góry, to wtedy właśnie to zrobię. No a my widzimy się już jutro w kolejnym odcinku na moim kanale. Widzimy się już jutro, pa pa!